Dzień dobry, kochani. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. <clears throat> Ewelina Stępnicka z Oceanu Świadomości. Dzień dobry, kochani. Projekt Powrotki, cudowne powrotki, czyli powracamy do transmisji na żywo sprzed miesiąca z projektu Staw się do życia. Powtarzamy je sobie bardzo krótko i robimy z nich prace domowe. Jeżeli ktoś tutaj jest pierwszy raz, witam Was serdecznie i witam wszystkich moich powrotków tutaj. Witam, kochani, cudownie, że jesteście, cudownie, że powracacie. Witam tych, co są po raz pierwszy, witam tych, co są na żywo, witam tych, co odsłuchują w swoim czasie. Kochani moi, dzisiaj powracamy do transmisji na temat mentalności wzrostowej i mentalności zafiksowanej. Bardzo fajny temat na podstawie książki i badań Carol Dweck, bardzo, bardzo cudownej psycholog, która naprawdę wniosła ogromną zmianę w ogóle w percepcję i patrzenie na to, jak my wzrastamy, jak się rozwijamy. Tak jak kiedyś myślano, że nasz mózg jest zastały, rozwija się do pewnego momentu i później już jest koniec. Tak też takie jakieś przekonanie mieliśmy odnośnie naszej mentalności, odnośnie naszych talentów. Dziś wiemy, że to wszystko jest ruchome, że to wszystko jest plastyczne, że jest plastyczność mózgu i że jest też plastyczność taka naszej mentalności, naszego rozwoju, że my nie musimy się do końca urodzić z pewnym talentem, że my możemy się wielu rzeczy nauczyć. Jednakże kiedyś myśleliśmy, że są ludzie, którzy rodzą się i są dobrzy w czymś, a inni nie są dobrzy, tak? I do dziś wielu z nas tak myśli. I na tym właśnie polegają badania Carol Dweck, która mówiła, że jest ogromna różnica w życiu ludzi, którzy wierzą właśnie, że pewne rzeczy są takie, jakie są i zmienić się nie mogą, a ludzi, którzy wierzą, że wszystkiego można się nauczyć albo wiele można się nauczyć, którzy wierzą w to, że jesteśmy wzrostowi, że jesteśmy plastyczni, że mimo tego, że dziś jesteśmy w czymś słabi, to możemy tego się nauczyć, jeżeli włożymy w to pracę, poświęcimy czas i będziemy się stawiać, tak? No dobrze, kochani, więc wracamy do tego. Jest mentalność wzrostowa i jest mentalność zafiksowana. Wzrostowa to jest ta, gdzie my wierzymy, że wszystkiego w życiu można się nauczyć. Zafiksowana to jest ta, gdzie wierzymy, że coś jest takie, jakie jest i koniec. I tego się zmienić nie da. I jak my słuchamy z tej świadomej części nas, to my wiemy już, że to jest nieprawda, bo już w dzisiejszych czasach za wiele rzeczy widzieliśmy, ile można się nauczyć. Ale często te przekonanie, wracając do wczorajszej transmisji, jest ukryte w naszej podświadomości, zaprogramowane, nagrane na magnetofon i czasem nawet jak tu wierzymy, Że wszystko w życiu jest możliwe albo wiele w życiu jest możliwe, to często mamy wgrane takie przekonanie, że no nie, ja jestem niewystarczająco dobry i się nie da, tak? Więc kochani moi, dzisiejsza praca domowa polega na tym, żeby w ogóle poobserwować, jakie są nasze tendencje, czy my mamy przekonanie, jaka jest nasza mentalność. Żeby poobserwować to, wiadomo jak, z latarką miłości, nie oceniając siebie, tylko odkrywając siebie, żeby popatrzeć, czy moje nastawienie do siebie, do życia jest bardziej wzrostowe, czy bardziej zafiksowane. I ogromne różnice w życiu ludzi są, kiedy ludzie wierzą, że są wzrostowi, kiedy wierzą, że wszystko jest możliwe, albo kiedy wierzą, że wiele jest możliwe, bo takie powiedzenie wszystko jest możliwe to też często jest, wiecie, ograniczające samo w sobie, zafiksowane. I ona jak robiła badania na dzieciach, to na przykład dzieci, które widziała to, jak dzieci dzieliły się na dwie grupy. Na dzieci, które kiedy się zmagały z czymś i nie umiały rozwiązać zadania, to wierzyły, że ta ich siła, te próbowanie, ten ich wysiłek sprawia, że one są coraz mądrzejsze. Te dzieci, które wierzyły, że wszystkiego da się nauczyć, że wiele da się nauczyć, tak? Że trzeba włożyć pracę, więc każdy ten moment, kiedy one się starały, kiedy one pracowały, to one odbierały to jako proces stawania się mądrzejszym, proces nauki, proces rozwijania się. Natomiast dzieci, które wierzyły, że pewni ludzie mają talent, a pewni nie i albo coś ci wychodzi, albo nie, kiedy byli zafiksowani na pewnym przekonaniu, to w momencie, kiedy się starali, kiedy im coś nie wychodziło, kiedy próbowali, kiedy im dłużej siedzieli, pracowali nad czymś, to uważali to jako porażkę. I to już jest duże, kochani, więc teraz warto zastanowić się, jak my w ogóle widzimy, bo wiecie, w życiu do pewnych rzeczy potrzebny będzie wysiłek, praca, stawianie się. I często, jak coś nam nie przychodzi od tak od razu, to jeżeli my mamy mentalność zafiksowaną, to wierzymy, że z nami jest coś nie tak, jesteśmy niewystarczająco dobrzy, bo nam coś nie od razu się nie udało. Gdzie ludzie, którzy wierzą, że są wzrostowi i w ogóle rozwój jest wzrostowy, otwieranie biznesu, kreowanie projektów, bycie rodzicem, relacje, tak? Bo to nie tylko tyczy się rzeczy takich, wiecie, bardzo intelektualnych. Ona patrzyła na relacje, ona patrzyła na przeróżne sfery życia i jak o wiele silniejsze relacje były, ludzie zostawali dłużej, ludzie zupełnie inaczej się ze sobą komunikowali, mieli więcej do siebie cierpliwości, jeżeli wierzyli, że jesteśmy wzrostowi, że możemy się zmienić, że możemy się rozwinąć, a jak zupełnie inaczej wyglądają relacje międzyludzkie z dziećmi, z pracownikami, z partnerami, kiedy my wierzymy, że coś jest, jakie jest i koniec. Więc to jest na różnych sferach życia, tak? Więc teraz my patrzymy, kochani, czy my jesteśmy bardziej wzrostowi, czy jesteśmy bardziej zafiksowani.
Ogromna różnica była nie tylko u ludzi, którzy wierzą, że albo mają talent, albo nie, jest koniec, ale nawet u ludzi, którzy gdzieś jako zafiksowane mieli powiedzone, że są geniuszami. I wtedy takie dziecko, które dorastało w przekonaniu, że jest bardzo zdolne, bardzo dobre, że jest prodigy, czy jest geniuszem w czymś, w momencie, kiedy coś mu nie wychodziło, to to już dla niego była totalna porażka. I bardzo ciężko mu było wstać i ponownie się starać. Albo kiedy coś mu zajmowało więcej czasu, to już się czuło, jako z nim jest coś nie tak, przecież ono jest geniuszem, przecież ono jest zdolne. I nawet ten wysiłek był odzwierciedleniem dla nich tego, że jednak z nimi jest coś nie tak i może takim geniuszem nie są. Więc to się tyczy i zafiksowania na tym, że jesteśmy niewystarczająco dobrzy, i zafiksowania na tym, że zawsze jesteśmy w czymś dobrzy. A ta wolność w tym, że życie jest niezafiksowane, nic w życiu w ogóle nie jest zafiksowane. I wiecie, jak popatrzymy głębiej, kochani, jak popatrzymy na to, jakie jest nasze ciało, które jest cały czas zmienne. Nie tylko z latami się zmienia, ale nawet teraz, dosłownie od momentu, kiedy zaczęliśmy oglądać ten filmik, do momentu, kiedy go skończymy, to będziemy siedzieć w zupełnie innym ciele, bo wszystko w nas się rusza, od energii, którą jesteśmy, po wszystkie, wiecie, komórki, krew, to wszystko jest w ciągłym ruchu. My jesteśmy w ciągłym ruchu. Nawet jak popatrzymy, nasze emocje w trakcie słuchania tej transmisji się zmieniają. Osoba, która usiadła, już jej nie ma i będzie zupełnie inną osobą, która będzie na końcu tej transmisji siedzieć tutaj i słuchać tego. My jesteśmy wzrostowi. Wszechświat, jak popatrzymy, nie jest stały. Jest energią, która ciągle wibruje, więc to nasz mózg, kiedyś myśleliśmy, że jest stały, dziś wiemy, że jest plastyczny, że każda myśl, każda emocja, każde przekonanie kształtuje nasz mózg i zmienia, tak? Neurotransmitery to jest ciągły ruch. Jak to się mówi, nie wiem, kto to pierwszy powiedział, jedyna stała to ciągła zmiana. Więc, kochani, zachęcam do tego, żeby otwierać się na to i widzieć z dnia na dzień coraz bardziej, że nie jesteśmy zastali, że nie jesteśmy zafiksowani, że my jesteśmy wzrostowi, bo to otwiera drzwi, to zupełnie zmienia percepcję i zupełnie inaczej pomaga nam spojrzeć na to, co potocznie jest nazywane porażką. I Carol Dweck zaczęła te swoje badania, bo odkryła gdzieś historię szkoły, która dawała dzieciom ocenę zamiast jedynki, dawała dzieciom ocenę jeszcze nie. Czyli jak dzieciom wyszedł słabo ten egzamin czy ta klasówka, to one nie dostawały jedynki, tylko dostawały ocenę jeszcze nie, not yet, jeszcze nie teraz, prawda? I wtedy te dzieci nie czuły tej porażki, tylko mówiły, okej, jeszcze nie teraz. I to im dawało przestrzeń na to, żeby się postarać do następnego razu. I to było ostatnie, to było ogromne, ogromne Wiecie, przeskok w ogóle w patrzeniu na nasz rozwój, kochani. Więc teraz tak, nie będę więcej się rozgadywała na ten temat, bo transmisja jest podpięta i ja tam opowiadam w szczegółach o tym, ale jednak przypomnieć chciałam, o co chodzi. I takie zadanie mam dla nas, kochani. I ja dziś już zrobię PDF, ale jeszcze go nie mam, więc na razie na kartce, ten kto się stawia, to się stawia. Zachęcam z całego serca, żeby tak wypisać sobie takie dziedziny naszego życia. Intelekt, czyli takie patrzenie na to, wiecie, jak my potocznie myślimy, albo jestem głupi, albo jestem mądry, albo mam słabą pamięć, albo mam bardzo dobrą pamięć, tak? Czyli wypisać jako pierwszą dziedzinę intelekt, drugą dziedzinę relacje, trzecią dziedzinę osobowość, ja zaraz to wszystko wytłumaczę, czwartą dziedzinę ciało, piątą dziedzinę rozwój, czyli intelekt, relacje, osobowość, ciało, rozwój. I teraz, żebyśmy usiedli, znaleźli ten czas dla siebie, kto może dzisiaj, kto nie, to jak będzie miał swój czas, prawda? Więc teraz tak, intelekt, relacje, osobowość, ciało, rozwój. Patrzymy na intelekt. Patrzymy na siebie i patrzymy, co my na swój temat wierzymy, na temat swojego intelektu. Czy my cały czas pamiętamy, że jak byliśmy w szkole, chodziliśmy do podstawówki, do liceum, to byliśmy słabi z polskiego i dlatego teraz w ogóle nie możemy zacząć pisać bloga na przykład. Więc czy my się zafiksowaliśmy, czy jesteśmy gdzieś zafiksowani w intelekcie, czy może patrzymy na siebie jako na intelekt już dziś, bo tutaj wszyscy jesteśmy w rozwoju wzrostowo, że my już wiemy, że to jest do zmiany. I tylko my chcemy siebie oszacować. Kolejne relacje. Jak my patrzymy na siebie nawet w relacjach? Albo na ludzi w relacjach. Czy my myślimy, że my zawsze jesteśmy tacy, może zawsze kontrolujemy, albo zawsze jesteśmy zależni od kogoś, albo zawsze musimy być z kimś, albo boimy się być z kimś. Każdy będzie miał tu inne. Wymyślam na poczekaniu, kochani. Czy nasze podejście do relacji jest zafiksowane, czy wzrostowe? Czy my wierzymy, że można w relacji wzrosnąć? Czy my wierzymy, że raczej jak jest, tak jest i się inaczej nie da? Kolejna rzecz to osobowość. Co my wierzymy na swój temat takiej osobowości? Wiecie, o, ja zawsze jestem taki, ja zawsze jestem uległy na przykład. Ja zawsze byłam uległa, ja zawsze byłam grzeczna, ja zawsze bałam się powiedzieć nie, albo ja zawsze byłam harda, ja zawsze byłem silny. Czy my tu się zafiksowaliśmy? Czy może nie? Kolejna rzecz, ciało, prawda? Jak wygląda nasza relacja z ciałem? Czy my mamy zafiksowaną relację z ciałem, czy my mamy wzrostową relację z ciałem? I to jest bardzo mocne na przykład u ludzi, którzy... Ja na przykład miałam zawsze takie przekonanie, a ja zawsze byłam, ja nigdy nie lubiłam ćwiczyć, ja zawsze byłam taka zastała właśnie, ja nie byłam... I to po prostu się zafiksowałam tam i koniec. I do dziś ćwiczyć dla mnie to jest wysiłek, prawda? Ale też wiele ludzi, którzy próbują schudnąć, a mieli pewną wagę większość swojego życia, to często się na tym zafiksowali i mówią, a nasze przekonania mają ogromny wpływ na to, jak się zmieniamy, kochani. Więc często, a ja zawsze byłem przy sobie, ja zawsze lubiłem zjeść, ja zawsze to, ja zawsze byłem chubby, ja zawsze byłem większym dzieckiem. I wtedy, wiecie, to nie znaczy, że mamy udawać, że tak nie było, ale te zrozumienie, że tylko dlatego, że tak było do tej pory, to nie znaczy, że tak musi być do końca. Że my jesteśmy naprawdę wzrostowi, my jesteśmy ruchomi, plastyczni, kochani. Dajcie znać w komentarzach, bo tu jest cicho i grzecznie, <laughs> czy to ma dla Was sens, kochani, czy to jest jasne, czy te ćwiczenie też ma dla Was sens. I ja już dziś zrobię nam PDF. I teraz rozwój, kochani, ważna rzecz. Wiecie, jak ja mówię o tym, żeby siebie odkrywać, a nie naprawiać. I ja, wiecie, w różnych rozwojach tutaj tańczyłam. I często jak skacząc po rozwoju duchowym czy rozwoju osobistym, to słyszałam takie sformułowanie: ja już jestem 20 lat w rozwoju i dalej mam wszystko nieprzepracowane, ja już, ile ja mogę to przepracowywać, o co mi chodzi, co ze mną jest nie tak, ile jeszcze to będę przepracowywać, prawda? I my myślimy, że jest taki moment, kiedy my się już zafiksujemy na byciu idealnym i jest koniec, nie rozumiejąc, że rozwój sam w sobie właśnie jest takim ciągłym odkrywaniem, ciągłym procesem, bo my ciągle wzrastamy. My nie zastaniemy się nigdy, kochani. I ja teraz właśnie na kursie opowiadałam historię, która bardzo mi pomogła zrozumieć w ogóle, jak ważne jest nawet słowo odkrywanie w mojej własnej filozofii, bo ja bardziej się kiedyś skupiałam na słowie cud niż na słowie odkrywanie. I ja poznałam taką kobietę, która przyszła na moje warsztaty kilka lat temu do Gdańska, która miała 74 lata i właśnie ona w przerwie do mnie podeszła, Marysia, i powiedziała: ja tak Ci dziękuję, może gdzieś tu jesteś i słuchasz, kochana, bo to miał ogromny wpływ na moje życie, bo ona powiedziała: ja Pani tak dziękuję, dlatego że ja jestem w rozwoju duchowym 20 parę lat i wiecznie myślałam, co jest ze mną nie tak, że ja już tyle warsztatów przeszłam, tyle kursów i ja dalej muszę to przepracowywać i ja dalej to przepracowuję i ile lat ja mogę jeszcze, ile książek ja muszę przeczytać, ile rzeczy ja muszę zrobić, bo ona mówi, a ja dzięki Pani zrozumiałam, że ja się wcale nie naprawiam, że ja nic nie przepracowuję, tylko że ja się odkrywam i ja już nie chcę przestać. I to jest wracanie do tych małych dzieciaczków i ta różnica między tą dwoma grupami tych dzieci, tą, która wierzyła, że wysiłek i praca sprawia, że są coraz mądrzejsi, i tą drugą grupą, którzy wierzyli, że wysiłek i praca i ciągłe robienie czegoś oznacza, że są głupi i niewystarczająco dobrzy. I dlatego też warto popatrzeć, kochani, na to, jak my patrzymy na swój własny rozwój.
Jak my zrozumiemy, pamiętacie, nieraz rozmawialiśmy, że surfowanie to też upadanie i wyławianie siebie. I jak my zrozumiemy, że ten wysiłek i te odkrywanie, i czytanie każdej nowej książki, patrzenie na te różne rzeczy, to sprawia, że my jesteśmy coraz bardziej odkryci, cały czas w procesie, coraz bardziej wzrostowi, tak? Że my po prostu wzrastamy jak te kwiaty, rozkwitamy coraz bardziej. Proces, który się nie kończy, nie jest zastały, to zupełnie inaczej będziemy patrzeć na kolejną książkę, na kolejny kurs. Zupełnie inaczej będziemy też patrzeć na te potyczki, na te naturalne rzeczy, które w życiu na planecie Ziemia się wydarzają. A my czasem jesteśmy takimi dzieciaczkami, które uwierzyły, że po prostu jak my się gdzieś staramy, albo coś jeszcze chcemy wiedzieć, albo coś jeszcze mamy zrobić, to znaczy, że jesteśmy niewystarczająco dobrzy. Zamiast pamiętać, że my jesteśmy po prostu tak głębocy i tak pełni potencjałów, że my będziemy się odkrywać i odkrywać i odkrywać, tak? Że to mogą być dwa zupełnie inne procesy, że my będziemy wzrastać i wzrastać i wzrastać. Więc i czasem zamiast patrzeć na siebie, o, znowu ze mną jest coś nie tak, bo ja jeszcze to mam do przepracowania, to żeby mieć odwagę i dawać sobie pałę, <laughs> tak? To żeby mieć odwagę i miłość do siebie i dać sobie ocenę, jeszcze nie. Jeszcze nie, kochanie, o widocznie jeszcze nie teraz, tak? Jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz się nauczyłeś, nie wiem. Jeszcze nie teraz przestaniesz krzyczeć. Jeszcze nie teraz przestaniesz się bać, tak? Czasem trzeba wrócić do takiego dzieciaczka i zamiast cały czas sobie jedynki dawać i się bejsbolować za każde przewinienie, to może byśmy zaczęli dawać sobie taką ocenę, jak w tej szkole dawali. Jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz. I dać sobie przyzwolenie na ten wzrost, na ten rozwój. I zrozumieć, że my naprawdę jesteśmy wzrostowi, kochani. I wiele rzeczy można się nauczyć, jeżeli my się na to otworzymy, damy sobie czas, przestrzeń, przyzwolenie. Więc to jest, patrzymy na te dziedziny życia i patrzymy, jaki jest nasz stosunek. I wiecie, czasem i tu się to będzie różnić. Czasem będzie tak, że będziemy po całości wzrostowi, czasem będzie tak, że będziemy po całości zafiksowani, a czasem będzie tak, że wierzyliśmy, ok, w intelekcie wierzyłam, że jestem wzrostowa, ale w relacji nie myślałam, w relacji się zafiksowałam. Albo na przykład czasem w ogóle będzie, w relacji z partnerem na przykład byłam zafiksowana, ale z ludźmi, których ledwo znam, bardzo wzrostowa. Wiecie, to jest ten proces samoobserwacji, tak? To jest te piękno tego wchodzenia w siebie, uczenia się siebie z przestrzeni odkrywania, z przestrzeni chęci pomocy sobie i chęci zrozumienia siebie. Więc kolejna rzecz, to praca domowa nieskończona. To jest pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie to, żeby wypisać Takie główne zafiksowania jazgotowe. Pamiętacie, jazgot naszego umysłu? Nie, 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 nie. To są te rzeczy, które tam grają. To jest ta taśma, którą mamy wgrane. I wielu z nas, jeżeli jesteśmy w przestrzeni jazgotki zafiksowanej, czyli tego umysłu, który ma te swoje takie powiedzenie, ja mam zawsze słabą pamięć, ja nigdy nie zaczynam, ja zawsze zaczynam, nigdy nie kończę, ja ta, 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 ta. Jeżeli znajdziemy kilka takich rzeczy, to je po prostu wypisać. Wypisać, wejść w świadomość i zobaczyć, ok, gdzie ja się zafiksowałem i jakie są moje główne takie, wiecie, moje główne piosenki zafiksowane, tak? Jak wczoraj patrzyliśmy na tą playlistę i wypisać je. Co ja lubię sobie o sobie mówić w głowie. I wypisać te jazgotki, dosłownie. Na przykład, a ja mam słabą pamięć. Ja nigdy nie byłem coś tam, coś tam. A ja zawsze coś tam, coś tam, tak? Więc wypisać to, a obok, po przeciwnej stronie, wypisać afirmacje pozytywne, afirmacje wzrostowe. Jak moglibyśmy ten jazgot zamienić na afirmację wzrostową? Jest robota do zrobienia, moi drodzy. <laughs> Ja dzisiaj nam zrobię PDF, więc kochani moi, i teraz wiecie, nie oceniać się za to, co tam znajdziemy, tylko jak usiądziemy do tego ćwiczenia, to mieć tą taką przestrzeń, wiecie, dlaczego, kochanie, prawda? Powiedz mi dlaczego, jakby, skąd się nauczyłeś tego? Kto ci taką jazgotkę w prezencie dał? Sama w to uwierzyłaś, czy może w szkole usłyszałaś, prawda? Gdzieś mieć tą przestrzeń takiej miłości, wyrozumiałości do siebie, kochani. My to mamy zrobić z chęcią pomocy sobie, a nie osądu. My już osądzaliśmy siebie wiele, wiele lat. Tu nie ze mną takie numery, nie po to my tu przyszliśmy razem o 8:30 rano, ok? <laughs> Przyszliśmy siebie odkrywać, kochani. Więc jasne, praca domowa jasna, prawda? Patrzymy, intelekt, pisać mi tutaj w telefonach albo na kartce. Intelekt, relacje, osobowość, ciało, rozwój. I patrzymy, gdzie jesteśmy wzrostowi. Czasem będziemy trochę wzrostowi, trochę to, jest ok, my chcemy tylko widzieć, uczymy się siebie. Kolejne, wypisujemy zafiksowane jazgotki. Główne nasze ulubione hasełka na nasz temat. Główne bejsboliki wyjmujemy z szafy. Jak siebie walimy w główkę. Jakie są nasze ulubione, wiecie, bicze. Gdzie lubimy tam siebie trzasnąć. A obok zamianka na latareczki, na latareczki miłości, na afirmacje wzrostowe, kochani. I jak siebie dzisiaj złapiemy, bo już umiemy w balonie fruwać i obserwować, że będziemy siebie walić w główkę, bo ludzie mówią, o jak odlepiać, jak przylepiać, jak ten. No właśnie tak odlepiać, że wchodzisz w balon i widzisz, właśnie walnęłam siebie w głowę. Odkładasz to i zamieniasz na coś pozytywnego. I na początku to będzie, my nie będziemy tego kumać, ale jak my wyjdziemy z tej przestrzeni tu, I damy sobie czas i będziemy ze sobą cierpliwi i będziemy uczyć się nowego języka na nowo, miłości, <laughs> bo na razie to my umiemy, wiecie, po jazgotkowemu to my umiemy gadać. I przychodzi Stępnicka albo ktoś tam, nie wiem, Louise Hay, ktoś tam mówi, powiedz sobie w lustrze, że siebie kochasz i wszyscy nagle, what? To jest głupie, to jest to. Ale powiedz sobie, że jesteś durny, że jesteś do niczego, jesteś niewystarczająco dobry, to my po prostu jesteśmy, wiecie, fluent, to co to jest po polsku. <laughs> My to jesteśmy bardzo dobrzy w jazgotkowym języku, nie? My mówimy perfekt. Perfekt po jazgotkowemu. To lepiej niż po polsku. <laughs> Lepiej niż po polsku. A teraz nowy język my mamy się nauczyć. Miłości wzrostowej. O jest, to jak chiński w ogóle. Jak teraz się nauczyć? Jak się uczyć języka? No jak się uczyć kali jeść, kali pić. Kocham Ciebie. Uuu, ja nie umiem, mam akcent, nie kumam tego języka, nie umiem mówić. Dobra, dobra. <laughs> Wypisz sobie słówka, <laughs> tak jak się języka uczysz, jak się angielskiego uczyłeś czy niemieckiego. Wypisz ze słówka <laughs> na tablicy, nie wiem, na kartce. Od początku, jak baby, na nowo sobie uczyć. Jesteś wystarczająco dobry. Kocham Ciebie. Masz czas. Jeszcze nie teraz. <laughs> Jasne czy niejasne? Bo wiecie, jak ja bym tutaj egzamin z jazgotkowego języka zrobiła, to wszyscy by mieli szóstkę z plusem i z ortografii, z gramatyki po prostu z zamkniętymi oczami w ogóle w środku nocy, jak tabliczka mnożenia, by obudzić i na pamięć znamy. Dzisiaj, kochani, uczymy się nowego języka. Wzrostowej miłości, ok? I wiecie, a jazgotka zaraz przyjdzie i powie, ja pierdzielę, jaki to jest głupi język, jaki to trudny język, jaki to trudny język, jak się nauczyć języka? Ja czasem dostaję takie pytanie, Ewcia, jak się nauczyć angielskiego? No, włącz sobie kogoś, kto takim językiem mówi i słuchaj, słuchaj, na razie nic nie będziesz kumać, nie będziesz kumać. Dlatego ludzie czasem mnie słuchają i ja jestem, o, taka kochana i to oni mówią, o Jezus Maria, co za język, w ogóle nie mogę, w ogóle nie kumam tego, nie rozumiem, to głupie, to tak właśnie, wiecie, no, jak ktoś się wychował i tylko po jazgotkowemu umiał mówić, <laughs> no to na początku nie będzie łatwo mu się nauczyć tego nowego języka. <clears throat> Dobra, kochani, do roboty, do roboty. Buziaki.